Siemanko, tu ByQ Sport News, lecimy z najświeższymi i najciekawszymi wydarzeniami ze świata sportu. Bez lania wody, konkrety, emocje i dobre tempo. Zaczynamy! Milion w złocie, nokauty i walka trzech gigantów. Fame MMA 26 przechodzi do historii. To była gala, jakiej jeszcze nie było. Fame MMA 26 postawiło wszystko na jedną kartę i zagrało wa-bank, turniej K1 w małych rękawicach, o brutalnej formule, w której ośmiu zawodników miało tylko jeden cel – przetrwać i sięgnąć po główną nagrodę, okrągły 1 000 000 złotych w sztabkach złota. Bez kalkulacji, bez asekuracji, czysta walka, nokauty, kontuzje i wielkie emocje. Głównym bohaterem wieczoru został Denis Labryga, który po drodze pokonał Sararę, Simao i w finale stoczył twardą batalię z Don Diego, zakończoną techniczną decyzją po nieintencjonalnym faulu. Emocje sięgnęły zenitu również w nietypowym trzyosobowym starciu, gdzie Marcin Najman i Michał Boxdel Baron pokonali Apostoła Tomasza. Najman, jak Meam, który nigdy nie umiera, znów zaskoczył wszystkich i pokazał, że nie powiedział jeszcze ostatniego słowa. Wcześniej na gali Don Diego rozprawił się z legendą kickboxingu Tomaszem Sararą, a Labryga zdemolował Alberto Simao przez TKO. Show skradli też Hot Chocolate i Ufoludek, walcząc jedną ręką. Hot Chocolate dosłownie znokautował przeciwnika. Na kartach pojawił się również Norman Parke, który musiał uznać wyższość Simao po przerwaniu lekarza. Gala była esencją adrenaliny, szybkie walki, mocne nazwiska, szalone pomysły i nieprzewidywalne zakończenia. Fame MMA 26 to nie tylko sport, to widowisko, które trudno będzie przebić. Iga Świątek mistrzynią Wimbledonu 2025 roku. Historyczny finał na trawie. Iga Świątek w spektakularnym stylu sięgnęła po swój pierwszy tytuł Wimbledonu w kategorii seniorek, pokonując Amandę Anisimową 6-0, 6-0 w finałowym meczu na korcie centralnym. Polka zdominowała rywalizację, nie oddając Amerykance ani jednego gema. Jej występ porównywany jest już do historycznego finału z 1988 roku, kiedy to Steffi Graf w podobnym stylu pokonała Nataszę Zwieriewą. To był jednostronny pojedynek od pierwszej piłki. Świątek narzuciła swoje warunki gry i nie pozostawiła żadnych złudzeń co do tego, kto zasługuje na mistrzowski tytuł. Znakomita dyspozycja Polki była widoczna zarówno w ofensywie, jak i w defensywie. Anisimowa nie znalazła sposobu, by nawiązać równorzędną walkę.
Dla Świątek to już szósty tytuł wielkoszlemowy w karierze, po czterech triumfach w Roland Garros i jednym na US Open. Dzięki zwycięstwu w Londynie dołączyła do grona mistrzyń, które wygrały turnieje wielkoszlemowe na wszystkich trzech nawierzchniach – ziemnej, twardej i trawiastej. Zwycięstwo w Wimbledonie oznacza również awans Polki na trzecie miejsce w światowym rankingu wygrana. Eksperci i dziennikarze sportowi na całym świecie nie kryli uznania dla 24-latki. Jej dominacja w ostatnich tygodniach, między innymi 18 kolejnych zwycięstw od półfinału Roland Garros, została uznana za jedno z najbardziej imponujących osiągnięć w kobiecym tenisie ostatnich lat. Komentatorzy podkreślali także znakomitą współpracę z trenerem Wimem Fissettem, dla którego był to pierwszy wielkoszlemowy triumf w pracy z polską zawodniczką. Triumf Świątek jest również symboliczny. 7 lat po wygraniu juniorskiego Wimbledonu w 2018 roku, teraz sięgnęła po główne trofeum wśród seniorek, udowadniając wszechstronność i sportową dojrzałość. Polki przeszły do historii. Pierwsze zwycięstwo na Euro i piękny mecz na zakończenie turnieju. To był mecz, który na długo zapisze się w historii polskiej piłki nożnej. Reprezentacja Polski kobiet pokonała Danię 3-2 i w swoim debiutanckim występie na Mistrzostwach Europy sięgnęła po pierwsze w historii zwycięstwo w tym turnieju. Mało tego, padły też pierwsze bramki, a styl, w jakim to zrobiły, zasługuje na ogromne brawa. Debiut zakończony z przytupem. Polki zaczęły turniej od porażek z Niemcami 0-2 i Szwecją 0-3, ale w meczu o honor zagrały z determinacją, odwagą i dużą jakością. Ich rywalkami były Dunki, bardziej doświadczone i wyżej notowane w rankingu FIFA, 12 miejsce versus 27. Polska, ale tego dnia to biało-czerwone były lepsze. Już w 13 minucie padł pierwszy gol w historii kobiecej reprezentacji Polski na Euro. Ewelina Kamczyk ruszyła prawym skrzydłem. Piłka odbiła się po interwencji Dunek i trafiła pod nogi Natalii Pabilibidas, która umieściła ją w siatce. 7 minut później było już 2-0. Pressing Polek przyniósł efekt, przechwyt Paje, szybka akcja, dośrodkowanie Pabilibidas i tym razem Ewa Paje głową podwyższyła prowadzenie. Duńska odpowiedź i nerwy do końca. W drugiej połowie rywalki zaczęły dochodzić do głosu. W 62 minucie po błędzie polskiej bramkarki Kingi Szemik, która przepuściła piłkę między rękami, gola zdobyła Janni Tamsen. 10 minut później Dunki wyrównały, ale trafienie Nabi Nadim zostało anulowane przez VAR. Polki odpowiedziały najlepiej jak mogły. W 75 minucie po przypadkowym podaniu Pabilibidas do piłki dopadła Martyna Wiankowska i mocnym strzałem ustaliła wynik na 3-1.
W końcówce Dunki jeszcze strzeliły bramkę kontaktową, 85. minuta, Brun, ale więcej już nie zdołały. Historyczne zwycięstwo, historyczne gole. Natalia Pabila-Bidas, pierwszy gol Polek na Euro i dwie asysty. Ewa Pajor, kapitan z klasą, gol i udział w kolejnych akcjach. Martyna Wiankowska, bohaterka końcówki meczu. Kinga Szemik, mimo jednej wpadki, kilka ważnych interwencji. Duma i nadzieja na przyszłość. Polki kończą turniej na trzecim miejscu w grupie. Mimo braku awansu, ten mecz to ogromny krok naprzód dla kobiecej piłki w Polsce. Pokazały, że potrafią grać odważnie, skutecznie i z charakterem, nawet przeciwko teoretycznie mocniejszym przeciwniczkom. To pierwszy krok w nowej erze reprezentacji. Dzisiejszy mecz dał kibicom nadzieję i dowiódł, że ta drużyna ma ogromny potencjał. Jeśli dotarłeś aż tutaj, dzięki. To dopiero początek. Zostaw łapkę w górę, jeśli czujesz ten klimat. Subskrybuj, żeby być na bieżąco, bo kolejny materiał już się szykuje i nie chcesz go przegapić. Napisz w komentarzu, co cię najbardziej zaskoczyło, czy może masz swój typ na kolejny temat. Zostań z nami na dłużej, tu zawsze dzieje się coś mocnego. Do zobaczenia już wkrótce.